Delti.
Ja sobie, ja sobie nie życzę.
Dlaczego ty mówisz do mnie Delti?
Delti.
Dlaczego ty mówisz Del...
<laughs> A
Del...
Delti.
Deltiego nie ma.
Delti.
Co ty żeś zrobił?
Słucham.
Delti, nie olewaj mnie.
A.
To, że Multi już ma schizy i widzi Deltiego, to jest już niedobrze.
O, Delti, siema! Czemu się nie odzywasz?
<laughs>
What?
Roman, żyj!
Jezus Maria, zabijesz go!
Czekajcie.
Multi.
Nie, nie, nie.
Multi to nie działa.
Defibrylator, defibrylator.
Jak w B F-ie, jak w B F-ie. What the fuck?
Ej, Multi to nie działa.
Ej, Maraszynku, ej, e, Maras.
Maraszynko.
Maras, twoja Maraszynko umiera. O, umarła właśnie.
No dzięki.
To nie ja, naprawdę! Nie, nie będę, nie będę... Ła! Ej, ja nie jestem twoim murzynem! Ła! Panie mnie!
No co mnie bije?
What the fuck?
Przestań!
Co to było?
Brawo. Ta seria.
<laughs> Pierdłeś, lol.
Na serio.
Nie, ja, nie.
Maras, pierdłeś, słyszałem to.
To ten serwer jest multiplayer?
Mm, nie.
Wow, to, to, to tutaj są mody?
Oh.
Tomek, ty tu byłeś wcześniej?
Skoczki tu jest. Tutaj u Romka? Nie, to nie ja byłem, ziom.
No. No nie, ale nie, w sensie, że tu byłeś wcześniej, jak, jak już go nie było?
Tak, tak, tak.
Miałeś okres?
Co?
Facepalm. Mega face.
Co za mu... Czy od kiedy murzyn pojeżdża człowieka? Jak to możliwe?
What?
What the hell?
Ej, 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 ej.
Wow! Ej, miejsce zbrodni, oddal się!
O.
Oddal się!
What the fuck?
Dobra. What?
Co to jest?
Poczekaj.
Miejsce zbrodni!
Jezus, Roman! On się nazywa Roman! Jak do niego... Maras, gdzie jesteś?
What?
What the fuck?
Nie rozumiem tego człowieka, naprawdę.
Murzynie jeden. Zacznij coś robić, od tego są murzyny przecież.
No co ty?
Jaki rasizm.
Na odcinek Mandzio mam bardzo fajną propozycję. Otóż po...
Mhm.
po, po a, za...
What?
<laughs> Poza odcinkiem, pani Mandzio, ja uważam, że naszym zadaniem będzie...
O, zabił mnie!